<clears throat> Przechodzimy do punktu piątego. Składanie interpelacji i zapytań. Otwieram ten punkt.
Panie burmistrzu, proszę powiedzieć mieszkańcom, jak pan się czuje po śmierci pana Tomasza Mrozińskiego. Dziękuję bardzo.
Pan radny Dudek, jak czuje się burmistrz po śmierci Tomasza Mrozińskiego? No myślę, że pytanie takie, że każdy czuje się burmistrz tak jak każdy, myślę, kto znał Tomka Mrozińskiego. Natomiast budowanie kapitału politycznego na tragedii, cudzej tragedii nie jest właściwe. Nie jest właściwe.
Nie wiem, czy to teraz, czy <laughs> chciałem do końca poczekać, ale ja uważam, że jednak no, trzeba zająć tutaj głos. Co prawda mm, przykro mi jest, ale na pytanie Dudka ja uważam, że jako radny, nie wiem jak inni radni, należy odpowiedzieć. To jest tak niestosowne pytanie, że trudno zrozumieć intencje. Może przy, bliżej coś powie na ten temat. No ja nie rozumiem, jakie to miało znaczenie i jaka była intencja radnego Dudka, pytanie do burmistrza zadane. To jest, ja uważam, każda śmierć jest no, różnie odbierana, szczególnie przez najbliższych. To jest tragedia. No ale tutaj takie pytanie po prostu jakie padło, no, no dla mnie to jest bulwersujące. Ja, panie przewodniczący, ja przepraszam, że tutaj akurat tak trochę może z emocją na ten temat mówię, ale, ale no ja nie wiem, no żeby takie pytanie zadawać tutaj na sesji, to jest prywatne ewentualnie jakaś rozmowa z panem burmistrzem, ale nie tutaj na sesji. No przykro mi jest, panie radny Dudek, ale, ale no, no ja muszę tu zareagować. Nie wiem jak inni radni, ale, ale to dla mnie to jest naprawdę takie pytanie, no, no nie pięć, nie w dziewięć. No, my chyba jesteśmy tu poważnymi ludźmi, aby, aby tu poważne pytania zadawać, a, a nie takie. No, dlatego ja mówię, ja nie rozumiem tego, tego pytania i, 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 i po prostu, no nie wiem, tylko tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu radnemu. Przechodzimy do punktu piętnastego. Wolne wnioski, informacje. Otwieram ten punkt.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, miesiąc temu pan sekretarz był łaskaw poinformować, że dziewięciu radnych opowiedziało się przeciwko mojemu wnioskowi dotyczącemu odśpiewania hymnu naszego narodowego w całości. W związku z tym składam wniosek o podanie do publicznej informacji imienia i nazwiska osób radnych, które wystąpiły przeciwko temu wnioskowi.
I co za tym idzie dalej? Jeszcze jeden wniosek. Skoro już nie macie Państwo takiej woli, żeby śpiewać hymn narodowy w całości, to może łatwiej będzie Wam zaśpiewać podobnie jak szkodnikom, uczestnikom tych marszy Komitetu Obrony Demokracji Odę do Radości, a może, a może nawet międzynarodówkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Chciałbym się odnieść do wypowiedzi pana radnego Dudka. Do pierwszej zadania dzisiejszej sesji, no, tak bardzo uroczystej. I zadanie pytania panu burmistrzowi, jak się czuje po śmierci osoby znanej, uważam to co najmniej za niestosowne. Każdy to przeżywa indywidualnie i takich pytań w tym momencie miał pan tyle czasu i w tym dniu zadawać, uważam to naprawdę za, delikatnie mówiąc, niestosowne. Jeżeli chodzi o hymn, panie radny, ja biorę udział w każdym uroczystościach państwowych. Wzrok mam dobry, tylko do komórki, do komputera używam. Pana nie widziałem. Mogę pana przekonać i udowodnić. Jeżeli pan stanie koło mnie i zaśpiewa pan cztery zwrotki ze mną, ja będę drugi, który będę śpiewał po pan, razem z panem. Dziękuję.
Dziękuję.